Szukacie mebli, które wyróżnią Wasze wnętrze, staną się centralnym punktem pokoju? Dzisiaj pokażę Wam kilka ciekawych mebli, które wpadły mi w oko w naszym sklepie twoje meble kropka p l. Oczywiście wszystkie z nich podlinkujemy Wam w opisie poniżej. To co? Zaczynamy! Jeśli ostatnio kupiliście nieco więcej książek, to na pewno przyda Wam się nowa półka. Model Poprad to półka w kształcie drzewa, na którego gałęziach układacie książki. Jeśli szukacie fotela, w którym moglibyście te książki poczytać, to ja polecam Wam model Amorino, który świetnie sprawdzi się we wnętrzach urządzonych w stylu glamour oraz wielokolorowy fotel Butterfly, dostępny w szybkiej wysyłce. Więcej pomysłów na urządzenie wygodnego kącika wypoczynkowego znajdziecie w naszym wcześniejszym vlogu, o tutaj. Ciekawe rozwiązania mogą być również funkcjonalne. I takim meblem na pewno będzie półkotapczan, czyli łóżko schowane w szafie. Za dnia ukryte na ścianie, a w nocy wygodne miejsce do spania z dopasowanym do naszych potrzeb materacem. Jeśli chcecie poznać półkotapczany nieco bliżej, to koniecznie zobaczcie nasz film, który podlinkujemy dla Was w prawym górnym rogu. Innym funkcjonalnym rozwiązaniem będzie pufa Snap, która dzięki specjalnemu mechanizmowi może stać się fotelem. I jeszcze dwie propozycje stolików ze sprytnym miejscem do przechowywania, czyli funkcjonalny stolik Sintra i stolik Secret Coffee. Jeśli chcecie, by Wasze wnętrze nabrało bardziej romantycznego charakteru, to ja polecam Wam krzesło B trzysta siedemdziesiąt dwa marki Famek z pięknie zdobionym oparciem oraz inne krzesło tego samego producenta, czyli krzesło B dziewięć. A wśród bardziej nowoczesnych krzeseł znalazłam dla Was model Area oraz coś dla wielbicieli origami, czyli krzesła Muse, które dostępne są w wielu kolorach. A jeśli chcecie poczuć się jak dyrektor filmowy, to krzesło Director jest dla Was. A teraz czas na pokój dziecka, czyli tak naprawdę raj dla projektantów, bo to tutaj możemy stworzyć bajkowe światy, które będą wyglądać ciekawie i niepowtarzalnie. Kolekcja, która pozwoli nam stworzyć taki bajkowy świat dla naszego dziecka, to na pewno kolekcja Domini, w której w skład wchodzą meble w kształcie domków.
Z kolei dzięki łóżku piętrowemu z kolekcji Tom i Jerry zyskujemy dwa miejsca do spania, biurko oraz półkę do przechowywania. Myślę, że to świetna opcja do mniejszych przestrzeni. Kolekcja, która została bardzo starannie ozdobiona i to na pewno wyróżnia ją na tle innych kolekcji, to kolekcja Timon. Myślę, że świetnie sprawdzi się do pokoju młodszego dziecka. Jeszcze kilka propozycji, które pozwolą nam uzupełnić aranżację pokoju dziecięcego. Pierwszym z nich będą urocze krzesełka z serii Sky for Kids, czyli krzesełka w kształcie chmurki, balonika czy gwiazdki. Funkcję siedziska spełniać będą również pufy z serii Gang Zwierzaków, które są w kształcie królików, pand czy owieczek. Myślę, że będą świetnym towarzyszem zabaw dla naszych pociech. Innym przyjaznym elementem do pokoju dziecięcego będą również pufy z serii Dolly. Mam nadzieję, że dzisiejszy przegląd ciekawych mebli przypadł Wam do gustu. Jeśli zainspirowałam Was do zmiany bądź uzupełnienia Waszych aranżacji, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, że na naszej stronie twoje meble kropka p l znajdziecie ponad piętnaście tysięcy różnych mebli, więc myślę, że na pewno wybierzecie coś dla siebie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!